Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, osiemnastego grudzień dwa tysiące dwunastego. Dzisiaj kilka słów o twórczości i odtwórczości, czyli o twórcach i odtwórcach. Czy jakby ktoś powiedział tak mocno, prawda, może nawet skrajnie, o kreatorach i naśladowcach, <laughs> prawda? E, przez całe nasze życie jesteśmy raz jakby w jednej roli, raz w drugiej roli. I oczywiście w zależności od e, tego, co w życiu chcemy, od tego, dokąd zmierzamy, jak sobie te cele poustawialiśmy i jak je chcemy realizować, a czasem ta jedna forma, czyli bycie twórcą, jest czymś znacznie większym, czy może w dłuższym okresie czasu jesteśmy kimś, kto kreuje, tworzy, niż kiedy odtwarza, a czasami jest odwrotnie, prawda? Dlatego myślę, że ważne jest, żeby rozumieć, że właściwie wszystko, co w życiu robimy, jest mieszanką tworzenia i odtwarzania, jest mieszanką kreowania i naśladowania. Nie ma właściwie nowych rzeczy, w których przynajmniej po części nie naśladowalibyśmy czegoś, co już gdzieś powstało, gdzieś było, gdzieś było zrealizowane, prawda? A ktoś już w podobny sposób myślał, w podobny sposób działał. Ale tutaj z kolei od momentu, kiedy mamy coś takiego, mamy taki przykład, mamy gdzieś jakiś tak, taką, taką drogę, którą ktoś szedł, prawda, wkracza nasza kreatywność, nasza twórczość. I oczywiście, że, że gdyby rozpatrywać to gdzieś tam z poziomu psychiki może, czy, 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 czy szerzej nawet, okazałoby się, że, że no jest coś takiego jak ta inteligencja twórcza, czy inteligencja powiedzmy odtwórcza bardziej, ale generalnie w każdym z nas jest, są potężne pokłady kreatywności, twórczości i każdy z nas jak najbardziej jest w stanie naśladować czy odtwarzać pewne rzeczy. A dziś taki temat, taki temat niby, no, może, może poboczny, mógłby się wydawać właściwie taki, no, no cóż, no, tworzysz albo naśladujesz, ale generalnie w biznesie, biznesie marketingowym jedno i drugie jest ogromnie ważne. Pójście w skrajność, czyli jestem tylko naśladowcą na przykład, prawda? To jest tak, takie, takie hasło z starego marketingu sieciowego, że tak nazwę to, prawda? Z tej przeszłości, pamiętam, marketingowej. Prawda? Ktoś tam coś robi, ty rób dokładnie to samo, co on, idź w krok za nim, naśladuj i dokładnie i, i będziesz miał takie same wyniki.
I okazuje się, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi nie ma takich samych wyników. Może nawet dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent. No oczywiście można wtedy powiedzieć, no ale nie naśladowali dokładnie, prawda? A, e, nie robili tego wszystkiego, co tam ten gość gdzieś tam robił, prawda, który miał te wyniki. Bo nie mogli. <laughs> Nie mogli. Nie mogli naśladować go dokładnie, bo są innymi ludźmi. Mają inne osobowości, inne charaktery, e, w innych, e, jakby sytuacjach, układach, obszarach żyją, prawda? Są inni po prostu, są inni. W związku z tym mogą wziąć część <clears throat> tego, jak najbardziej, fundament, podstawę, zasady, wartości, ale muszą tutaj być kreatorami, muszą tworzyć coś już według siebie dalej. I taki jest marketing. Kiedyś mówiłem, no kiedyś tam, parę dni temu, o powielaniu, o tej właściwej duplikacji, jak ją rozumieć. I dzisiaj jakby tutaj kontynuuję. Ta właściwa duplikacja jest oparta na fundamencie odtwarzania, oparta, ale tak naprawdę buduje się na zasadzie kreatywności, na zasadzie tworzenia, na zasadzie twórczości naszej. I, i tak musi być. I tak to rozumiem. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej.